No cześć moi drodzy, przed nami niedzielny odcinek. Wkład 80 zł zgodnie z zapowiedzią, a dzisiaj mamy lotka z numerem 9. Mamy dwie zdrapki za 2 zł, super trzynastka i szybkie 50. Oprócz tego 3 zdrapy za 5 zł, czyli kierunek kasa, rajska kasa i Lucky Day. I oby taki właśnie dzisiaj był. Do tego 4 zdrapy za dychę, czyli król cash. Z szóstką mamy magnetyczną piątkę, z czwórką płynne złoto i z dwudziestką mega pensja. No i co tradycyjnie przy niedzieli mega linie z numerem 14. Więc zacznijmy tym małym lotkiem. Oczywiście słonia mamy do znalezienia, ale no niestety nie ma. Także zdrapka przegrana. Teraz lecimy z super trzynastką i taką właśnie trzynastkę musimy znaleźć. Ale no jak to tradycja nakazuje, nie jest to takie proste. No to kolejna zdrapa, rajska kasa. Awokado rower, słońce, ananas, arbuz i kolejne pola. Cytryna, kwiat i biedronka. No, czyli trzecia zdrapka niestety przegrana. No to weźmy sobie króla kesza. Bardzo ładna zdrapka, dość pozytywna. Zobaczymy, czy dzisiaj jakieś wygrane się pojawią. A takie liczby mamy do znalezienia, ewentualnie bonusy. 31, 53, 17, 24 i 28. No to tutaj na razie nic nie ma. Szukamy dalej. No, w drugiej linii też nic. No, to było bliziutko. 39 nie ma. I 11, 54, 22, 48 i ostatnia szansa 15. Tak różne kontrolne potwierdzają w tym przypadku pustaka. No to teraz może kierunek kasa. Taka prawie że ostatnia z paczki. Taka mi się wylosowała.
No i takie mamy liczby. Jest klips i jak ładnie na pierwszym miejscu. Ciekawe, czy znowu się trafi taka zdrapka, że będą kolejne. Ach, wygrane, ale niestety na razie nic. Może w dalszej części 26, 23, 16 i 17. No to tylko mamy klipsa. Ciekawe, czy dali zwrot, czy może jakieś fajne zaskoczenie. No, jest dyszka. No to jest w sumie zaskoczenie. Człowiek by się zwrotu bardziej spodziewał. No, więc pozytywnie. Drapiemy dalej. Magnetyczna piątka, czyli szukamy piątki tytułowej. 7, 3, no to są dziewiątki. Oczywiście jak w pastelowej potrzeba dziewiątki, to jej nie ma nigdy. Ale to taki standard. 7, 1, 2, 9, 3, 8, 4, 1, 4 i końcówka 2, 7, 3 i 8. Niestety. Dobrze, to teraz może szybka 50. Zacznijmy od pola bonusowego. Mamy dukaty i 50, 100, 2, 4. O, wszystko różne póki co. Jest drugie 2. Tu mamy drugie 50. No i trzecie 2 złote. Także jest wygrana. No to może teraz płynne złoto. Numerek czwarty. I drapiemy. Mamy tak, do znalezienia 18, 39, tutaj jest 5, 14 i ostatnia liczba 3. No albo bonusy. 38, 29, 35, 37 i 1. No, póki co w pierwszej linii żadnych wygranych. Tutaj linia druga też widzę, że będzie na pusto. 7, 41, 12, no to też nie pasuje. 26 i 4 też nie mamy. No, ostatnia szansa. 15, czyli niedaleko. 19 tak samo. No to tutaj już załatwili po swojemu. Tak jest. Kontrolne M, C. No to zdrapki za dyszkę widzę dzisiaj lipa. Zostają trzy ostatnie, czyli Lucky, Mega Pensja i Mega Linie.
No jak wiadomo, jedna zdrapka może narobić roboty pozytywnej. Więc póki zdrapki w grze, to wszystko może być. No niestety tutaj też nic nie było. Liczmy na mega pensję, bo potrafi zdrapka też zaskoczyć. I mamy tak 14. No teoretycznie może coś z tego będzie. Dobra, tutaj nic. 33, 16, 22, 37 i 9. To niedaleko tego, co szukamy. Tutaj też niedaleko. Się tak też po swojemu rozliczyli. 49, 29. No to dzisiaj mega pensja na pusto. Niestety, tak, JCS. No, także kończymy odcinek mega liniami. No dzisiaj już zdecydowanie gorzej. No, ale nie przesądzajmy. Prezent, pierścionek. Taki mamy start. Pierścionek jeden, drugi. Dalej mamy prezent, także oba symbole zaliczone. Jest jeszcze jeden pierścionek. Tu jeszcze jeden. O, prezent obok i tutaj jeszcze jeden prezent. No, także coś tam powiedzmy się zadziało. Cytryna i kłódka. Cytrynę mamy, także też dobrze. Tu już nic, tu już nic. Cytryna i kłódka. No tak skromnie teraz widzę poleciało. Żółw i kokos. Żółw jest, bardzo ładnie. Tu mamy drugiego. Chyba tyle będzie z tego. No nie, jest kokos. Dobrze. Ale żółwia więcej nie było. Dobra, co tam w kolejnych symbolach? Tęcza i klucz. No to takie symbole, co się mogą trafić, ale niestety nie w tej zdrapce. Flaming i rower. No to flaminga już widzę, rower też widzę. Co za zaskoczenie. Tu mamy flaminga. Jeszcze jednego i jeszcze jednego. Jest rower i kolejne flamingi. O, jaki wysyp symboli. Fajnie. By to jakieś pozytywne zakończenie miało. Słońce i popcorn.
Mamy tutaj. Tu już nic. Jest słońce. A tu był jeszcze rower. No i raczej zaliczone. Zegar i sakwa. Tu nic, tu mamy zegary dwa. Jest sakwa. Tu jest kolejna u góry. Jest zegar. Tutaj też. O. I tu kolejny. No. Auto i szminka. Jest auto, jest auto, szminka, kolejne auto. No wygląda to pozytywnie, ale no wiecie jak to bywa. Nieraz się praktycznie wszystko trafiało, a i tak była zdrapka pusta. Moneta i liść. Tu był jeszcze zegar u góry. Moneta i liść. Tu mamy to. Tutaj to. I moneta na końcu. Był jakiś liść? Tak. Oczywiście. Korona i klapki. Klapki tu. Korona tu. Klapki, klapki. Korona. Kolejna tu i tu. I tu jeszcze była korona. O. Winogrono i aparat. To chyba raczej nic z tego, chociaż o, winogrono jest. Dobra, nie zauważyłem wcześniej. Aparat też jednak mamy. O, to też. O, jakoś nie zarejestrowałem wcześniej takich symboli. Dobrze. Naszyjnik i diament. Tu był liść, nie? Tak. Naszyjnik i diament. Tu mamy to, tu mamy to. Kolejny naszyjnik i tu z tej strony. Tutaj też, tutaj też. O, i tyle. No to zostają cztery symbole tylko. Kości podkowa. Podkowa była tu. Kości chyba żadnych. Tu kolejny. A był jeszcze rower. Dobrze. No i kończymy. Lody, motyl. Lody są, motyli chyba nie było. No także mimo wszystko, że się dużo trafiało symboli, to i tak wyszło jak zwykle. Bonus lustro. Także dziękuję bardzo. No, linie przegrane. No, także moi drodzy, dzisiaj tragedia, bo na 80 zł tylko 12. No, ale jak się zrobi bilans weekendowy, no to powiedzmy, że jest ok. Skromnie, ale do przodu. Więc z tym optymistycznym akcentem na nowy tydzień się żegnamy. Ja Wam bardzo dziękuję za obecność i życzę Wam wspaniałej niedzieli. Cześć!